Witam w kolejnym <laughs> filmiku. Pokażę na początek mojego świątecznego pomocnika w tym filmiku. Pokażę go na początku, bo nie wiem, ile on ze mną wytrzyma, ponieważ spada mu czapka. To znaczy nie, że ona jest taka... Ja mu po prostu ją źle nałożyłam. Dobrze, może jakoś się <laughs> uda. Przychodzę z tematem prezenty perfumowe. Ten temat wraca co roku i nie tylko w zasadzie w okolicy świąt, ale generalnie jako bumerang. Ale postanowiłam, że nagram, jakie jest moje aktualne zdanie. Czy ono się zmieniło względem roczników wcześniejszych, czy jest takie same. Takie samo. Powiem tak, moje zdanie się nie zmieniło. Ja generalnie jestem przeciwnikiem prezentów perfumowych i mówię to jako perfumoholik. Dlatego, że chyba, że może inaczej. Dając prezent perfumowy perfumoholikowi, możemy założyć, że się przecież ucieszy, bo przecież kocha perfumy, ale przecież ta osoba może mieć już tak mocno określony gust. Chyba jednak bez niego będzie filmik. Chyba bez niego, ponieważ zbyt odruchowo pilnuję tej <laughs> jego czapki, a tak wygląda bez czapki. Ogólnie, może inaczej jeszcze. Więc mamy do czynienia z osobą, która ma mocno wyrobiony gust perfumowy. I czy my trafimy na zasadzie, że po prostu dajemy prezent pachnący? Może lepiej będzie po prostu takiemu perfumoholikowi dać, owszem, prezent pachnący, ale innego typu, może bardziej świeczki, nie świeczki, chociaż też możemy nie trafić z zapachem, no nie wiem. Generalnie uważam, że jest to ryzykowne, natomiast takie dawanie po prostu prezentu perfumowego, nie na zasadzie perfumoholikowi, tylko po prostu ogólnie, na zasadzie, że jest to fajny prezent, no to możemy tak naprawdę obdarować osobę. Powiem tak, to jest tak temat złożony, dlatego że ja jestem ogólnie zwolennikiem tego, żeby każdy miał swój gust perfumowy, swoje upodobania zapachowe i wtedy taki prezent perfumowy się generalnie nie powinien sprawdzać, bo szansa, że trafimy, jest raczej mała, chyba że znamy gust danej osoby, chyba że na tym faktycznie znamy, chyba że wiemy, co ta osoba lubi, co by chciała, że nie wiem, ma dany zapach, że nie wiem, weźmiemy jakąś inną wersję tego zapachu, jakąś limitkę, nie limitkę tego typu. Czy też jakiś taki produkt dodatkowy, tu ktoś ma jakiś zapach, to damy mu, nie wiem, w tym danym zapachu, nie wiem, jakąś tam mgiełkę do ciała, albo balsam do ciała, albo jakiś tam żel pod prysznic, generalnie coś takiego z linii uzupełniającej. To powiedzmy jeszcze. Natomiast chyba, że wiemy od kogoś z bliższego może otoczenia, że ta osoba coś takiego by chciała. Po prostu mamy rozeznanie, ale gdy nie mamy rozeznania, jest to dosyć spore ryzyko, a gdy obdarowujemy osobę, która po prostu nie przywiązuje dużej uwagi do perfum, jest to taki po prostu produkt nie na zasadzie artystyczny, tylko po prostu kosmetyk, który ktoś używa od czasu do czasu, na przykład nie codziennie nawet, tylko na jakieś tam okazje i rzadko sobie na coś takiego pozwala, czyli my mu kupujemy coś takiego odświętnego, to prawdopodobnie mam do czynienia z kimś takim, że faktycznie możemy założyć, że ucieszy się po prostu z prezentu perfumowego. Nieważne, czy to będzie trafiony zapach, czy nie, ale ucieszy się, bo będzie to taki ten produkt właśnie, na który sobie ta osoba generalnie może nie pozwala. Bądź też po prostu nie jest to w kręgu jej jakichś tam priorytetów.
Tylko tak naprawdę w co ludzie wtedy celują? Chodząc po różnych miejscach stacjonarnych są im proponowane te tak zwane hity sprzedażowe, które są często zasłodzonymi zapachami. I potem właśnie takie zapachy pewnie królują w prezentach, czy trafionych to już inna sprawa. No i potem taka osoba, trafiony czy nietrafiony, gdy nie ma jakiegoś takiego mocno określonego gustu zapachowego, to skoro dostała, szkoda wyrzucić, skoro normalnie by sobie na to ta osoba nie pozwoliła, no to po prostu to używa. Nawet jeżeli, nie wiem, ktoś woli świeże, dostał słodki. Nie wiem, czy wyjaśniam dokładnie, o co mi chodzi, ale niestety takie ja mam zdanie, w sensie ja rozumiem, że to tak fajnie sobie opowiadać perfumy na prezent, że to fajny prezent, tylko tak naprawdę dla kogo to będzie fajny prezent? Dla kogo to będzie fajny prezent? No jeżeli mówimy o takich prezentach typu, że partner na przykład dla żony, czy żona dla męża i jest dobrze określony, znany gust perfumowy, to faktycznie to może mieć jeszcze ręce i nogi. Natomiast już pomijając też kwestię, czy to jest odpowiednie, czy nie, ja swoje generalnie zdanie mam niezmienne od wielu, wielu lat, dlatego że ja nawet jako osoba właściwie mocno powiązana z zapachami, ja dostawałam prezenty zapachowe, nie tylko perfum, ogólnie zapachowe, no i mogę powiedzieć, że niestety to nie są trafione rzeczy. Jakby już pomijając to, ile ja tego mam, ale po prostu no, szansa, że to będzie trafione, jest naprawdę bardzo mała. I takie założenie, że ktoś ma dużo zapachów, to się na pewno ucieszy z perfum, no jest to bardzo mylne założenie i myślę, że w wielu przypadkach, w przypadku takich właśnie osób, które mają bardzo dużo, mają bardzo już to wszystko określone, to jest to spora loteria. Oczywiście, że ja, <laughs> teraz będzie dziwnie, że jaka to jest konsekwencja, bo ja powiem teraz, że ja daję prezenty perfumowe. Tylko że w moim przypadku to jest trochę inaczej, dlatego że ja mam tę przewagę, że ja naprawdę wiem po prostu nieskromnie, że trafię, po prostu wiem, jaki zapach dopasować, nie wiem, dla mojej mamy, dla mojego taty, nie wiem, dla Darka, dla mojego brata, dla moich dziadków i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to wiem, wiem, jakie klimaty lubią i wiem, że sobie na coś takiego mogę pozwolić, na przykład właśnie też i prezenty w ramach tych moich zapachów, tych moich tworzonych ekstraktów i ja po prostu wiem, że to będą dobre wybory. Tak właśnie sprezentowałam mojej mamie Bientôt Verde Violet, z której jest ogromnie zadowolona, czy Rojo Magnifique, czy wszelkie zapachy kwiatowe, które sprezentowałam mojej babci i tak dalej. To po prostu są już takie pewniejsze rzeczy, dlatego że ja jestem w tym bardzo zorientowana jako perfumoholik, ja osobiście, plus też w tych upodobaniach, czyli w tej, po drugiej stronie też jest jakby zorientowanie i w temacie z mojej strony, ale i też w upodobaniach, jeżeli chodzi o odbiorców.
takich prezentów. Więc tak to wygląda, natomiast takie na zasadzie, a dajmy w prezencie hit sprzedażowy, totalnie jestem na nie. Natomiast gdyby tak się skoncentrować, to już też wracało, to już też wspominałam i myślę, że podtrzymuję, że jest kilka takich marek, w których możemy faktycznie poszukać czegoś ewentualnie na prezent perfumowy, ale myślę, że tutaj jednak w miarę znając jakiś tam zarys upodobań, chociażby czy ktoś lubi świeże, czy ktoś lubi cięższe, słodkie i tak dalej, chociażby tylko coś takiego, żeby nie było tak, że ktoś lubi lekkie, dostanie coś słodkiego, ktoś lubi lekkie, dostanie coś ciężkiego, ktoś lubi ciężkie, dostanie jakiegoś, nie wiem, jakiś wodny zapach, po prostu żeby nie było takiego zgrzytu. Takie marki bym wskazała jak Burberry, jak Lalique. Mówię o takich markach z mainstreamu, które mają dobry stosunek ceny do jakości i w których można, Calvin Klein jeszcze może, w których można znaleźć coś w dobrym przedziale cenowym, dobrej jakości, coś, co się wyróżnia w mainstreamie, gdzie można pewne nurty namierzyć, gdzie to nie jest już takie wszechobecne, pospolite. I teraz tak, na przykład wiemy, że ktoś lubi, przypuśćmy, zapachy takie świeże, kwiatowe, kobiece. Burberry Brit Sheer, że ktoś lubi słodkie, takie bardziej jadalne, ciasto gruszkowe z migdałem, czyli Burberry Brit woda perfumowana, raczej perfumowana niż toaletowa. Że ktoś lubi takie słodkawe, ale w owocowości, Burberry London damskie, coś ciekawego męskiego, Burberry London męskie. No i tak można sobie chociażby w Burberry. Weźmy Lalique, ktoś lubi owocowe, takie bardziej owoce leśne, Amethyst Lalique. Ktoś lubi takie bardzo specyficzne, wiem, że ktoś lubi bardziej nisze, no to myślę, że takie perły Lalique się jeszcze obronią. Mówimy tutaj o takim przedziale cenowym, dlatego że oczywiście, że ludzie robią sobie między sobą i droższe prezenty, natomiast przeważnie się tak przyjęło, jak robi się już takie właśnie propozycje prezentowe, że to jest na przykład takie powiedzmy 100-200 zł. Oczywiście, że można zrobić prezent z niszy, nie wiem, za 800, 900, 1000, tylko jakby szukanie prezentów niszy można znaleźć wiele perełek. Jakby chodzi o to, żeby jednak mieć troszeczkę tutaj większe wyzwanie w typowaniu takich prezentów i żeby nie robić czegoś takiego, że dajemy propozycję, nie wiem, za 700 zł, tylko właśnie są to propozycje w takim względnie przystępnym przedziale cenowym. Myślę, że jak to na przykład myślimy o prezencie dla nastolatki, to w takim właśnie odpowiednim przedziale cenowym można by było też wskazać, myślę, że właśnie z wymienionych zapachów to na przykład te Burberry London damskie z tą owocowością. Myślę, że ten Amethyst Lalique, jeżeli masz coś właśnie takie bardziej może w stronę taką mniej słodką owoce, to tak. W trochę słodszą to Escada Cherry in the Air, jak na limitowanki Escady i to późniejszy udany zapach. Myślę, że też warto mieć na uwadze Escada Magnetis, tam z porzeczką i porzeczką trochę ma coś z tych dawnych unikatów Yves Saint Laurent In Love Again czy Baby Doll, także to też bym tutaj dla nastolatek wskazała.
Jeżeli chodzi o męskie, to cały czas myślę, że takim dobrym zapachem, z dobrym stosunkiem ceny do jakości, takim Bentley Intense, Bentley for Men Intense, ta wersja Intense. No, jak z angielskiego to Intense, jak z francuskiego to Intense. W każdym razie to jest taki zapach trochę dla miłośników Lubin Idol, czyli jest trochę surowości, jest taki właśnie jakościowy klimat męski, jest wpleciony szlachetny trunek, ale generalnie chodzi o to, że to nie jest takie pospolito, mainstreamowo, kolońsko nieudane, po prostu jest to perełka i nadal do utrafienia w fajnych cenach. Oczywiście Encre Noire Lalique, tylko że takich już jest po prostu, to już jest tak często wałkowany temat, że myślę, że może już sobie odpuśćmy ten konkretnie wetiwerowy zapach. Powiem tak, czy perfumy z sieciówek to dobry pomysł na prezent? Ciężko mi ocenić. Myślę, że to zależy też dla osoby, w jakim przedziale wiekowym. Natomiast myślę, że bardziej bym celowała w takie marki Burberry, Lalique, może jeszcze... Aha, z Calvina Kleina jeszcze coś może zaraz powiem i z Juicy Couture, chyba tak to się wymawia. W Juicy Couture tak naprawdę możemy wskazać dwa zapachy, te Couture Couture i Juicy Couture Juicy Couture. Te drugie są takie trochę słodkawo-owocowe, te Couture Couture one są taką trochę słodkawość winogronową, a winogronowość nie jest częstym motywem. I to nadal będą takie zapachy właśnie dla albo prezent dla nastolatki, albo dla osoby dorosłej, kobiety, gdzie wiemy, że lubi takie dosyć słodkościowe klimaty. Co dalej? Myślę, że jeżeli chodzi o dalej Calvin Klein, jak wiemy, że ktoś lubi zielone zapachy, czy to po stronie męskiej, czy to po stronie damskiej, to warto mieć na uwadze Truth. Przepiękna zieleń z wilgocią, bardzo szlachetny zapach, bardzo dobry, udany, zielony, aromatyczny zapach. Jeżeli na przykład wiemy, że ktoś w ogóle lubi takie bardzo ostre, surowe klimaty, myślę, że nadal ciekawym, wyróżniającym się zapachem jest oczywiście bardzo surowe, wytrawne, szorstkie, ostre Eternity Calvina Kleina. Mówimy o takich zapachach dostępnych. Obsession męskie, z tych wszystkich Obsession, damskie, męskie, night, nie night i tak dalej, uważam, że Obsession męskie, klasyczne męskie jest najciekawszym z tych czterech zapachów i to może być fajny prezent na skórę męską, chociaż fajnie się sprawdza na skórze damskiej, tylko że oczywiście dawanie zapachu jako określonego jako męski w prezencie dla kobiety, no to trochę jest to dziwna sytuacja. Myślę, że ciekawym prezentem zapachowym mogą być dobrej jakości olejki eteryczne. Mogą być dobrej jakości olejki eteryczne i nie mówię o takich tam aptecznych, takich niedrogich, takich tego typu, tylko na przykład takich olejkach naturalnych, na przykład Dama. Ja ją trafiłam, wspominałam, Na stoisku, gdzie były różne takie właśnie ekologiczne rzeczy i tak dalej. I na początku miałam od tej pani, to pani mi wspominała, że to właśnie małżeństwo robi, miłośników i tak dalej. To jest zupełnie inna jakość. Zaryzykowałam, wzięłam bazylię, kamfor oraz cedr i bardzo udane. Zdecydowałam się później na bergamotkę, będą jeszcze kolejne. Sprawdzałam też stronę i chcę coś wyostrzyć. To te olejki oczywiście są droższe od takich tak często gdzieś tam występujących apteka czy Allegro. Natomiast naprawdę poziom tego olejku, na przykład bazyliowego, jest no niesamowity. Kamfor bardzo dobry, jeszcze nie używałam, natomiast cedr jest też taki bardzo unikalny, inny zupełnie niż cedr Virginia czy cedr Alaska. No, zupełnie jeszcze inne ujęcie cedru. Ja po prostu w tym momencie mam po prostu wiele tych cedrów, już nie wiem, już ponad mieć 6, 7. I o czym chciałam powiedzieć, tam są olejki generalnie w różnym przedziale cenowym. To nie są olejki za 10 zł, takie jak jakieś tam apteczne i tak dalej, ale to są olejki, gdzie tak naprawdę mamy coś po prostu dużo lepszego. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć, to tam jest przedział różny, bo tak naprawdę tam każdy olejek ma zupełnie inną cenę i tam dochodzi do takich dosyć dużych cen, typu kocanka, olejek z kocanki, tam no chyba ponad 250, olejek z Neroli chyba ponad 300, więc niektóre są bardzo drogie, ale niektóre ogólnie są w różnym przedziale cenowym. Chyba tam gdzieś tam powiedzmy od 20 paru do nawet ponad 300, w zależności które. Ale może akurat wiemy, że ktoś lubi jakiś klimat i taki olejek może być ciekawą kwestią, ale właśnie jeżeli ktoś właśnie ogarnia, jak te olejki później wykorzystywać, do czego to można wykorzystywać, właśnie do różnych rzeczy i że wiele olejków po prostu ma tak naprawdę swoje zadanie, swoją rolę, swoje jakieś tam właściwości, swoje działanie zdrowotne i tak dalej. Nie wiem, na układ oddechowy, na różne układy, na różne narządy, różne jakieś nieuspokajające, nieuspokajające. Oczywiście kojarzymy, że lawenda, melisa, natomiast są jeszcze inne, na przykład są nawet takie olejki, które mogą niwelować jakieś bóle, które wręcz potrafią leczyć, więc jakby mówimy o jakichś różnych właśnie na przykład naturalnych też, ekologicznych jakichś świecach. I ostatnio gdzieś mi tam mignęło świeca, ponoć przepiękny zapach i jedna z najlepszych z danej marki, świeca Palo Santo i ja się chyba na nią zdecyduję. Ona będzie taka właśnie kojąca, uspokajająca, oczyszczająca właśnie taką aurę, ale i też właśnie na jakieś bóle, nie bóle, także ja sobie się porządnie zastanawiam nad tą świecą. Chociaż ja generalnie raczej już trochę świec mam, nie używam, dlatego że u nas w kółko czymś pachnie. Już nie mówię o tym, że moje laboratorium w kółko czymś pachnie, ale ogólnie wszędzie, bo cały czas coś testuję, sprawdzam, używam, psikamy jak wychodzimy. Ja cały czas po prostu jestem, nie jestem, ciągle coś jakby, to jest jakby naturalne, że tak naprawdę jedna wielka <laughs> perfumeria, pół żartem, pół serio, ale powiem szczerze, moje laboratorium, jak dzisiaj weszłam do mojego laboratorium, to Zapach, który jakby cały taki właśnie, który się tak od razu <laughs> udało się go zauważyć, dostrzec zapachowo, nosowo, to taki zapach trochę słodyczy grudniowych, świątecznych, łakoci grudniowych, świątecznych. To wszystko za sprawą tego, że ostatnio w kółko wokół tych różnych zapachów serii świątecznej, więc jakieś takie owoce grudniowe, słodycze grudniowe, taki właśnie klimat w takim trochę klimacie grudniowym, trochę świątecznym, trochę zimowym, trochę mroźnym, takim właśnie, że nam się czasami kojarzy coś z dawnych lat, że zimą, mróz, święta i na przykład cały czas się gdzieś tam wyczuwało mandarynki, czy jakieś tam właśnie, nie wiem, czekolada, mandarynki, jakieś takie różne skojarzenia zapachowe, słodyczowe, jedzeniowe, owocowe i tak dalej. Jedne owoce po prostu są takie bardziej letnie, inne bardziej zimowe, inne takie właśnie bardziej świąteczne, grudniowe, więc te skojarzenia faktycznie człowiek ma zakodowane i tak to potem sobie jest. Także powiedziałam trochę o olejkach, troszkę wspomniałam o świecach, troszeczkę właśnie ogólnie o tych markach na prezenty. Ja w ogóle kiedyś trafiłam świetną świecę w TK Maxie. Właśnie myślę, wydaje, że pod kątem zapachowym to fajnym miejscem na prezenty może być naprawdę TK Maxx. I na przykład pięknie zapakowane mydła o pięknych zapachach. Człowiek od razu tak gdzieś przystawi blisko nosa, to od razu to czuć ten zapach, można to dobrze ocenić. Myślę, że mydła to może być fajny prezent, takie właśnie jakościowe, pielęgnacyjne, bardzo jakieś tam ciekawe i pięknie zapakowane, więc myślę, że to można mieć też na uwadze. Też dużo świeczek się pojawia w TK Maxie, także to też. Ostatnio trochę świeczek sprawdzałam w Rossmannie, jest taka marka, chyba się nazywa Dorota i tam było gdzieś około 6 zapachów i jeden albo dwa wydały się ciekawe. Jeden to był chyba konfitura malinowa, czy jakoś tak? Coś, no nawet. I jeszcze jakiś jeden, reszta to tak sobie. Natomiast myślę, że świeczki, właśnie mydła ładnie zapakowane, to też można brać pod uwagę jako taki prezent zapachowy, chociaż nie perfumowy, prawda? Nie perfumy, nie jakiejś linii uzupełniającej, ale na przykład właśnie mydło, czy świeczka, czy te olejki, o których mówiłam. Jeżeli coś macie z takich ciekawych propozycji, z ciekawych miejsc, gdzie można się zaopatrzyć właśnie jakieś klimaty zapachowe na prezenty, to dajcie znać. Wydaje mi się, że też ciekawym rozwiązaniem na prezenty, tak jeżeli potraktować to właśnie zapachowo, niekoniecznie perfumowo, ale zapachowo, to oprócz olejków, świec i wiadomo, myślę, że też ciekawym rozwiązaniem mogą być i teraz mi umknęło, ale coś chciałam jeszcze powiedzieć. Ajajaj.
Są oczywiście też na przykład jakieś ładne zestawy, na przykład kremów do rąk. A, wiem, co chciałam powiedzieć. Właśnie w kwestii w ogóle zapachów świątecznych, jakby już niezależnie od tego, kto jakie klimaty zapachowe lubi, to na przykład krem do rąk, czy mydło, czy jakiś zestaw mydeł, czy zestaw kremów do rąk, czy świeczka właśnie z jakimś zapachem w klimacie świątecznym, to też może się jeszcze obronić, czyli nawet jeżeli nie wiemy, czy ktoś, jakie tam ktoś lubi zapachy, to na przykład, nie wiem, świeczka o zapachu, nie wiem, przypuśćmy jakiś tam świąteczny, nie wiem, choinka plus pierniczki, albo, nie wiem, pomarańcza plus, nie wiem, cynamon, jakieś, po prostu jakieś takie połączenia świąteczne, jakiś tam cynamon, goździk, pomarańcza, mandarynki, jakieś korzenne ciasteczka, pierniczki, choinka, nie choinka i jakieś tam połączenia z czekolada, migdał, różne jakieś wokół świąteczne. To właśnie w rozwiązaniu w formie jakiejś tam świeczki, mydła, kremu do rąk, zestawu kremu do rąk, to może być ciekawe o tyle rozwiązanie, że po prostu będzie to produkt pielęgnacyjny, a na przykład używany w takim okresie świątecznym, po prostu o tyle pasujący, że człowiek jest taki może wtedy bardziej nastawiony na taką aurę właśnie zapachu świąteczny, ale od razu już to pokażę. Ogólnie osobny będzie filmik z jakimiś tam nowymi nabytkami. Ja mam cały czas nienagrane te z różnych wizyt w TK Maxie, wizyt w różnych też innych miejscach, no ale w TK Maxie tego jest bardzo dużo, chcę to nagrać i potem po prostu już poukładać na miejsce te rzeczy, dlatego że na razie ich jeszcze nie chowałam, powiedziałam, że jak pochowam, to po prostu już potem mi to wszystko umknie. No ale trochę pokazywałam rzeczy nowych nabytków, chyba muszę ten z jarmarku, chociaż już trochę pokazywałam, wspominałam te rzeczy właśnie z tego stoiska rzemieślnicze rzeczy z Madagaskaru. Tam też jest w ogóle produkt pachnący, lampa pachnąca oraz taki powiedzmy pojemniczek, taki koszyczek do przechowywania właśnie z wetiwerii pachnącej, wiecznie pachnący prezent, wiecznie pachnący koszyczek, wiecznie do przechowywania, prezentowania rzeczy, ulokowywania, czy też wiecznie pachnąca lampa. Ja się zdecydowałam akurat tam na inne produkty, natomiast jestem w kontakcie i będę się dowiadywała, czy coś jeszcze innego z wetiwerii pachnącej zostało może wykonane, bo może o tyle lampa mi nie jest potrzebna, lamp to już mamy dużo, i to jest maniakiem lamp i po prostu tyle, ile lamp po prostu nawet w tym pomieszczeniu, w tym, gdzie głównie jest moje laboratorium, raz, dwa, trzy <laughs> lampy powiązane właśnie od mojego taty, z takich lamp takich bardziej unikatowych, unikalnych. Inna sprawa, że dwie lampy są używane, jedna jest w ogóle nieużywana, to już inna sprawa. I jeszcze nagrywam w takim momencie, dzisiaj jest 6 grudnia, Mikołajki. I to spróbuję dzisiaj jako dodatkowy filmik wstawić, żeby po prostu jeszcze był spokojnie czas właśnie pod kątem prezentów. Pokażę, co utrafiłam, to akurat, aha, bo jeszcze oprócz tego właśnie na tym, ostatnio jak byliśmy, to nie jest jarmark świąteczny, ale taki powiedzmy ekotarg, aktualnie mocno świąteczny, przy przystani morskiej, to jest jedno z miejsc nadmorskich, byliśmy i tam właśnie zahaczyliśmy, bo to jest tylko w sobotę i niedzielę.
Trafiliśmy maskotkę rzemieślniczą Grincha w świątecznym stroju, właśnie tej świątecznej czapeczce, którą pożyczać może komuś innemu, na przykład właśnie szympansowi. Tak pół żartem, pół serio. Ale też właśnie tam utrafiliśmy na przykład bardzo też kolejne takie właśnie ciekawe, artystyczne, minimalistyczne, szlachetne, rzemieślnicze ozdoby. Tak jak mam te różne z wcześniejszego tego ekotargu z Gdańska, tego co jest tylko w czwartki i soboty, te właśnie czapeczki, bombki rzemieślnicze w kolorze takiej neutralnej, biel ecru, ciemniejszy beż, właśnie te bombki, czapeczki takie do... A momencik, bo jak ktoś tam nie oglądał, bo to w tych różnych odcinkach tego mojego odliczania perfumowego do świąt, tego kalendarza adwentowego, perfumowego, zapachowego, gdzie omawiam swoje zapachy z serii świątecznej, ale nie tylko, są dodatkowe informacje odnośnie tych różnych dekoracji, dekoracji, bo dekoracje na przykład też utrafione, nie wiem, czy w końcu pokazywałam te utrafione w TK Maxx, chyba pokazywałam tą moją jeszcze w październiku trafioną, bo ja już po prostu jestem mocno świąteczna, więc u mnie to się zaczyna dużo, dużo wcześniej i się skończy też dużo, dużo później. W zeszłym roku choinka, nie będę mówić do kiedy była, ale już mówiłam, no. Może paranoja, może nie. Natomiast właśnie takie rzemieślnicze, surowe, bardzo, bardzo właśnie takie minimalistyczne, takie bazowe, w kolorystyce też takiej bardzo neutralnej te ozdoby i też właśnie bez zapstrokacenia, ta kula śnieżna też mi takiej zależało i taką mi się właśnie udało trafić. Wiedziałam, że muszę wziąć, że ktoś mi po prostu ją wykupi, jak nie wezmę wtedy w październiku, a to właśnie ona jest oparta o takie właśnie bardzo małą ilość kolorów, tylko butelkowa zieleń choinki, tylko właśnie tam biele płatków śniegu i ten dół srebrny, właśnie bez złota, bez natłoku kolorów i tak dalej. Z prostym motywem tylko właśnie choinki w śniegu. Także minimalistycznie, ale to jeszcze będę pokazywała te różne rzeczy właśnie. Pokazywałam ostatnio trochę tych rzeczy takich dekoracyjnych, bo tam nie tylko te czapeczki rzemieślnicze, takie właśnie wykonane z materiału naturalnego, właśnie w takich nude kolorach, ale też ta właśnie wykonana też rzemieślniczo właśnie ta biało-czerwona laska cukrowa, takie właśnie minimalistyczne, w bardzo stonowanej kolorystyce, właśnie takich rzemieślniczych opcjach ozdoby właśnie na choinkę. Ale też właśnie byłam w Rossmannie i chciałam właśnie pokazać, co na przykład można kupić a propos takich rzeczy zapachowych, pielęgnacyjnych, nie perfum, ale czegoś innego i właśnie poza perfumami. Że mogą być jakieś inne produkty, tu akurat kremy do rąk i właśnie na jakieś zimowe się zdecydowałam. Tutaj tak, zimowa bajka się nazywa, ochronny krem do rąk, 98% składników naturalnych z Joop. Zapach, może opowiem w innym filmiku, to jest taki zapach wokół trochę takiej bordowości świątecznej, jakieś takie, może jakieś takie, ja teraz już nie pamiętam, ale było do sprawdzenia, bo tego nie można było oczywiście sprawdzić, bo to jest produkt zapakowany, ale można było sprawdzić, było mydło w płynie i tam jest opcja sprawdzenia, jak się odkręci właśnie zapachu. W sensie właśnie niektóre produkty można w ten sposób sprawdzać, bo się kiedyś dopytywałam. Wiadomo, że nie można odkręcać kremu, bo już jego czas się będzie leciał, ale natomiast niby generalnie takie odkręcenie na przykład mydła w płynie, czy płynu do mycia naczyń celem sprawdzenia zapachu, że niby nic się nie dzieje. No nie wiem. W każdym razie właśnie ten zapach tego mydła w płynie tak mi się spodobał, że akurat na mydło w płynie się zdecydowałam, ale właśnie z tej serii zapachowej na krem do rąk. Jeszcze, to akurat jednego nie ma, już jest wyjęty, ale tu są akurat dwa, ale taki właśnie zestaw też kremów, kremów do rąk, ale właśnie kwestia zapachowa, świąteczna. Taki zestaw, na przykład też utrafiony w TK Maxx, nie, może nie, ten akurat w Rossmannie, ale w TK Maxie też jest dużo takich zestawów właśnie i dużo właśnie takich kosmetyków zapachowych różnego typu właśnie w aurze świątecznej. I tutaj się zdecydowałam, to jest tak, nawilżenie, migdałowe ciastko z pomarańczą, regeneracja, czekoladowe ciastko z mlekiem, ochrona, malinowe ciastko z kakao. Także, no i tak to wygląda taki zestaw, a w Rossmannie te rzeczy świąteczne są w bardzo wielu miejscach i właśnie to się bardzo różni między Rossmannami i trzeba go sprawdzać w różnych miejscach, bo jakby, nie wiem, w jednym będą jakieś tam ozdoby, w innym będą jakieś inne rzeczy, a w którymś na przykład mogą być właśnie jakieś takie jakieś zestawy, nie zestawy, jakieś takie kosmetyki z aurą świąteczną. Jakby nie znajdziemy tego pewnie na normalnej części kremy do rąk, tylko właśnie to trzeba szukać na tych takich fragmentach świątecznych w Rossmannie. No nic, ja już muszę kończyć, bo już widzę, że już nieźle z czasem poszalałam. Muszę się zbierać i mam dzisiaj do załatwienia 11 czy 12 spraw, muszę sobie zaraz sprawdzić, bo już sobie aż rozpisałam, żeby dzisiaj naprawdę wszystko od A do Z załatwić. W Rossmannie trafiłam taką ozdobę, taką spinkę, powiedzmy, do włosów w kwestii świątecznej, ale takiej minimalistycznej, po prostu kokarda w świątecznym odcieniu czerwieni. Myślę, że kolor jeszcze nie jest aż tak idealnie oddany, jest troszeczkę może intensywniejszy, głębszy, trochę ciemniejszy, ale w miarę. I ja się zdecydowałam, bo ja w ogóle bardzo lubię takie różne właśnie jakieś takie sówki, spinki, opaski, kokardy i tak dalej. Także myślę, że spokojnie sobie taką będę używać i nie tylko świątecznie. Ja mam dużo takich rzeczy, oczywiście mam tego wszystkiego za dużo, więc tak, tysiące opasek, tego wszystkiego tysiące i kolejną tutaj <laughs> jakiś czas temu nabyłam, no ale po prostu kolor, chociaż kamera go nie odda, kolor tak mi urzekł tej kokardy, tak piękna czerwień, tak piękna, głęboka, tak świąteczna, tak grudniowa, że po prostu stwierdziłam, że po prostu muszę mieć. Ona może być fajnie do włosów, ale nie tylko. A jeszcze pokażę na koniec dla przypomnienia, bo może nie każdy to oglądał. To było w jednym z odcinków tego odliczania do świąt, taki powiedzmy vlogmasu, tego kalendarza pachnącego, zapachowego, tak to w tym roku.
Odliczania w ramach moich 24 zapachów świątecznych i tam właśnie są też takie dodatkowe informacje w każdym filmie. W którymś były właśnie ozdoby świąteczne, w którymś tam naklejki, stemple świąteczne, różne rzeczy. Jarmark bożonarodzeniowy, no różne kwestie. I właśnie tam, gdzie była kwestia tych ozdób rzemieślniczych, to właśnie pokazywałam te na przykład czapeczki. Biała, ecru w takim ciemniejszym beżu, takie właśnie takich ekologicznych sznureczkach, takie w ogóle rzemieślnicze i minimalistycznie w takich bardzo, bardzo bazowych kolorach, takie właśnie szlachetne, rzemieślnicze ozdoby na choinkę. U nas generalnie choinka już stoi, ale dzisiaj tak mikołajkowo myślę, że będzie właśnie już te ozdoby są przyszykowane, nie tylko te, będzie udekorowana.